Kitty, witaj nam, Kitty, witaj nam. Wszyscy mówią cześć naszej Kitty.
To Hello Kitty, to bajka szatana, to atak na dziecko wieczorem i z rana.
Chyba nie będziemy tych euro mieli w Polsce, dlatego że nowe banknoty zaczynają robić. Nasze, P L N-y.
Dokładnie. W nadchodzącym tygodniu Narodowy Bank Polski ujawni właśnie nowe wzory banknotów.
Piękne P L N-y, nowe wzory.
Tak informuje Wirtualna Polska. Co znaczy nowe wzory? Że będą nowe szlaczki? Czy nowe osoby na banknotach, czy co?
Będą nowe szlaczki, że będą piękne, że będą nowe osoby na banknotach, że będą nowi projektanci zajmują się już banknotami, na przykład Jacyków, Horodyńska, banknocik z krzesłem.
Że Jacyków coś tam zrobi, jakiś banknocik?
Tam będzie wszystko, słuchaj, tak, że, że będą szafiarki, że będą wciużki, będą dokładnie, będą różowe.
O, szafiarki. Sepleniący banknot to będzie.
Na przykład będą homobanknoty przez Jacykowa specjalne, tak, banknoty.
Też? I będą sweet focie królów na nich?
E, Switfocie Królów, uśmiech, Mieszko Stary nie będzie taki wcale stary, krzywousty będzie miał proste usta sfotoshopowane, laskonogi będzie miał obciętą laskę i takie będą różne rzeczy, wiesz, no.
Photoshop, no w końcu. Ale słuchajcie, słuchajcie, tak na serio. Rozważane jest także wprowadzenie do obiegu nominału pięćset złotych z, uwaga, królową Polski.
Tylko od razu mówimy, że nie chodzi o Dodę, tylko chodzi o Jadwigę, która była celebrytką, ale lata, lata temu, tak, dzieci?
Jadwigę chyba, prawda?
Tak, gdzie?
Była taka, prawda?
Jadwiga.
Ale co to oznacza?
Jadwiga, bardzo fajne.
Że, że, że pensja w dwóch banknotach, czy co?
Tak, słuchaj, yy, no, no właśnie.
Mniej więcej.
Ale poczekaj, jeszcze chcę ci powiedzieć, że będzie banknot fit, cienki, z Ewą Chodakowską.
Jejku, to będzie naprawdę fit, to może na karcie kredytową.
I z obfitą wargą tą jej taką dużą będzie. Bardzo cienki banknot, ale za te o dużym nominale.
<laughs> Ale to co sobie wyobraż, że prezes Kaczyński teraz wejdzie do Biedronki z banknotem pięćset złotowym i kupi pewnie ser z promocji.
Jejku, no. Jest serwis promocji ten Oleander.
sześć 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 uderza zawsze po kryjomu, zwłaszcza gdy
Mamy nie ma w domu.
Kitty to atak na umysł i mienie.
Pomyśl życzenie. Pomyśl życzenie.
Czyli Szymon i Iga
Love it, love it, love it.
w Radiu ESKA.